Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z gry Farming Simulator 18. I co, lecimy dalej. Skończyliśmy na tym, że zasialiśmy jedno pole i teraz wjeżdżamy w drugie. Dobra, lecimy. Ten odcinek prawdopodobnie będzie długi. Tak około z pół godzinki będę chciał zrobić, więc no. Pierwszy odcinek tam widziałem, że tam 20 wyświetleń zrobił, więc już spoko. Bo tam inne to tam wiecie, po kilka tam po... Tam parę wyświetleń robiło, a tamten już 20 wyświetleń, więc ładnie. Mam nadzieję, że seryjka się rozkręci. Taka cicha nadzieja, ale wiecie, różnie może być. Poza tym wiecie. Chciałem, żeby ta moja seryjka, ten Farming 18 mi trochę kanał rozkręcił, bo jak widziałem tamte serie dwie, to tak mi za bardzo tam nic nie dawały. Jak widzieliście, albo teraz zobaczycie, albo już tego nie ma, albo już harmonogram zrobiłem. Dopiero chyba 24 będzie harmonogram u mnie w opisie, ponieważ sam nie wiem, jak to zrobić. Czy zrobić daily, tylko codziennie, wiecie, tam inny materiał. Oczywiście najczęściej będzie 18 farming. Ale ten... Chcę trochę pomyśleć, jak to będzie, ale tak od czasu do czasu teraz będzie farming. Codziennie nie, ale do tego 24, 5 czerwca będzie farming 18. Więc dobra. Albo daily zrobię tydzień. Pierwszy tydzień wakacji to będzie daily z 18. Nie wiem, zobaczę. Bo planuję ogólnie jak już na wakacje, że wiecie tam, że 2 tygodnie takiego tam w cudzysłowie daily, to nie będzie daily daily, tylko będzie takie coś, że będę po prostu co 2 dni dodawał. To nie będzie daily. Będzie, ale takim w innym trybie. Będą co 2 dni odcinki. Jeden dzień będę sobie tam trochę odpoczywał, a drugi dzień będzie odcinek, wiecie. Czy tam pierwszego dnia sobie nagram drugiego i tak przez 2 tygodnie. No po drugie, wiecie, czy musi być czas. Jak nie będzie czasu, to nie będzie nagrywek, proste. Ale dobra, lecimy powoli, ale lecimy. I też, jeżeli jesteś nowy, to proszę, ładnie proszę o zostawienie suba, aby nic cię nie ominęło. A jak dzwoneczek, to już w ogóle tam każde powiadomienie ci przyjdzie.
Łapeczka w górę też, jak się odcinek spodoba. Ale dobra. Też widziałem, jak pierwszy odcinek mi się zaczął na YouTubie przetwarzać, to one strasznie długo się przetwarzają. Ta 14 to tam, nie wiem, z pół godzinki ona już była na kanale, już była wysłana, a to tam nie wiem, ona mi się, tamten pierwszy odcinek mi się ze 3 godziny chyba. Albo mam słabego neta, albo nie wiem. Tam 3-4 godziny chyba jakoś mi się on tam... On długi nie, bo on tam ledwo pół godzinki miał, więc... Albo wiecie co, ten odcinek zrobię trochę krótszy, z 15 minut, a następny będzie dłuższy. Następny będzie, nie wiem, z pół godziny. I może w najbliższym czasie pojawi się taki naprawdę, naprawdę długi odcinek, godziny. Ale to wiecie. To się będzie z 9-10 godzin przetwarzało, to tam wiecie, trochę będzie trzeba poczekać na niego. W najbliższym czasie planuję, na pewno w wakacje będzie kilka takich godzinówek. Będą też normalne, takie dwudziestki, piętnastki. Ale też planuję godzinkę walnąć sobie, jak będzie czas oczywiście. Dobra. Podgłośnie trochę, bo trochę za cicho chyba. Aż tak nie, ale tak może być. Dobra, lecimy. Jeżeli macie też jakieś pytania, porady, to napiszcie w komentarzu. Przyda się to czy coś takiego. Ale ja lecę dalej z tym siewem. I na początku wakacji, do rozpoczęcia wakacji, czyli tak wiecie, do 1 lipca, tak jak wiecie, te prawidłowe wakacje się zaczynają. Znaczy prawidłowe. Według mnie to już są takie wakacje pełne. 1 lipca to chciałbym te 100 subów wbić. Na 100 subów może jakiś tam specjal będzie. Jakiś długi odcinek albo daily. Tak, daily zrobię. Będzie godzinne daily. Godzinny odcinek będzie. Znaczy jakie daily? Godzinne. O Jezu, się dukam trochę. Nie będzie żadnego. Dobra, bo coś zacięło, coś mi urwało, dobra. O czym ja tam mówiłem, że no nie będzie, będzie daily tygodniowe. Jak będzie albo te 100 subów, albo nie wiem. Jak będzie 100 subów, to będzie tygodniowe daily. Ja tam godzinne daily, ja nie wiem, co już bredzę, ale... Dobra.
Będzie, jak 100 subów będzie, to wam mówię, tydzień daily. Jak będzie na przykład w środę będzie wbite 100 subów, to będzie od środy do środy. Od tej środy co będzie, to będzie odcinek i do następnej środy będzie tam 7 odcinków. Dobra. Teraz sobie ten nawóz. Dobra. O, jakaś misja chyba. Dobra. Lecimy słonecznik. I tak jak mówiłem, od 24 czerwca będzie już taki harmonogram. W opisie kiedy jaki odcinek. Najprawdopodobniej najczęściej będzie Farming 18, lecz nie wiem. Też mówię, przez całe wakacje będzie daily, tylko po prostu będzie tam w tygodniu będę miał ze 2-3 dni przerwy. Albo będą odcinki dłuższe, wtedy będą dwa dni, czekajcie, 3 dni przerwy, albo będą odcinki krótsze i będą 2 dni przerwy. Wiecie, będzie 5 odcinków w tygodniu. Nie wiem, się zobaczy, jak coś to będę informował. Dobra. Lecimy z tym słonecznikiem. Pieniądze na początku też przydatne są bardzo, więc wiecie. Trzeba zarobić trochę. O, tam już widać znacznik w lewym górnym części ekranu, w lewej górnej części ekranu. Dobra, skręcamy tutaj. No i pieniążki będą wpływać na konto teraz. No i dobra. Dobra. I lecę na gospodarkę do siebie. Tak jak mówiłem, będę informował o tym. Lecz odcinki we wakacje będą częściej. I planuję już takie trochę dłuższe. Ta druga opcja, ta pierwsza opcja mnie bardziej tam ciekawi, że wiecie, będę miał 3 dni przerwy w tygodniu, albo będą 4 takie jakby długie odcinki. Najprawdopodobniej będą 3 z farminga, a jeden będzie albo z ARTK, albo z 14. Się zobaczy.
Też ten Arctic i 13 nie pójdą w zapomnienie u mnie na kanale, bo na pewno one będą, ale rzadziej. Bo chcę tą 18 trochę tam wycisnąć soku z niej. Dalej nie, tu jest. Ja myślałem, że no. Z moim szczęściem to bym podjechał. Dobra. Czekajcie, tam jest, dobra, do nawozu. Ja tu kombajn postawiłem. Ja tam wjadę jakoś? Tu, dobra, myślę, że tu przy tej... Jak kombajn stoi przy tej takiej chatce. Dobra, całego sobie zasypiemy. Zapełnimy. Dobra. I lecimy rozsiewać. Dobra. W tym odcinku jeszcze planuję te dwie działeczki tutaj obsiać nawozem. Tak jak mówiłem, ten odcinek na początku, ponieważ będzie z pół godziny. Nie, ten następny odcinek będzie już taki dłuższy. Ale ten będzie taka 15. Po prostu, żebyśmy mieli co tam oglądać sobie. Dobra. Zobaczycie. Od wakacji ruszymy tak z kopyta. Z tymi seryjkami. Z tą 18 to ruszymy, że wiecie. Będzie szło. Ale idzie tego nawozu. Ojej, ja teraz zobaczyłem dopiero już pół zbiornika poszło. O rany. Dobra. Będzie trzeba dokupić. Jak to spływa. Dobra, już nie podnoszę to. Najprawdopodobniej będę rzepak. Będę chciał z rzepakiem tutaj. Potem jak z tego rzepaku trochę tam zarobimy, to sobie będę chciał w maszyny do trawy zainwestować, żeby to mleko też tam było produkowane. Albo w owce. Zobaczę. Dobra. No i co? Nie, ja myślę, że to starczy tam na tamte pole, to się będzie jeszcze tam na dwa sezony, tak jakby, a tu puste. Dobra.
No trochę mijaki, to już tam wiecie. Co to za rolnik, że mijaka w życiu nie zrobi. Dobra. Jeszcze raz przerwało, dobra, wracamy. Dobra. O i koniec. Nawet mi nie starczyło na to pole. Powinni zrobić tak, że wiecie, na te pole to powinno starczyć, bo trochę mało ta pojemność. Już to malutkie jest. Dobra. No już praktycznie mamy tutaj zrobione i lecimy na drugą działkę. Ale będę miał montażu. Mówię, 3 elementy będę musiał zlepić. One tam po 6 minut mają, więc dobra, ale ten będzie miał tak 6 minut jeszcze i też będzie około 18, to spoko tam. Następny odcinek najprawdopodobniej zaczniemy od tego, że będą żniwa, że żniwa... A nie, tu... A tu jest zboże, dobra. To już następne żniwa to będą... Te będą zboże. I tak zaczniemy w następnym odcinku od żniw. Ale następne to już będzie rzepak. Czekajcie, bo coś włączyłem. No, następne to już będzie rzepak. Dobra. A następny odcinek zaczniemy, mówię wam, od żniw zboża. Oj, teraz tak ciemno trochę, to już nie widać za bardzo, gdzie jest przejechane, a gdzie nie. Nie starczy na te pole. Kurde. Tak solidnie nie starczy. Patrzcie, tu jeszcze połowa pola jest ponad. Jeszcze jakieś tam mijaki robię, to trzeba popoprawiać wszystko. Kurde. Jutro najprawdopodobniej będzie odcinek, ale też taki, znaczy nie. Jutro będzie najprawdopodobniej ten półgodzinny, jak się mi uda. A jak nie, to już następny będzie półgodzinny. Się zobaczy.
Ale któryś z tych odcinków to planuję taki pół godzinki zrobić. Czyli następny będzie jeszcze trochę krótki, ale już tam... Dobra, zobaczę się. Któryś na pewno będzie miał pół godziny. Dobra. Lecimy. No ale dobra, w tym miejscu chciałbym zakończyć ten odcinek. Jeżeli obejrzałeś cały materiał, to napisz komentarz farming górą. Jeżeli oczywiście się spodobało, to zostaw lajka. Napisz dowolny komentarz, jaki chcesz. Jeżeli mnie nie subskrybujesz, zostaw suba. Zacznę teraz częściej nagrywać. No i co? Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Pa. Nara. K.